Czas dobiega końca, a historia zatoczyła koło. Wierzę, że wkrótce nadejdą trudne czasy dla oblubienicy. Zacznę od, jak to sam papież powiedział, paktu edukacyjnego. Samo słowo pakt budzi we mnie grozę i kojarzy się z czymś negatywnym. Przeczytam teraz wybrany fragment. Nowy pakt edukacyjny ma uzdrowić świat z trzech zapaści i przygotować dzieci do otwartości na transcendencję, utrzymać je w jedności z pokoleniami, kulturami i rodziną, z ludźmi, którzy wnoszą różne wizje kulturowe i religijne. Użyto tutaj bardzo ciekawego słowa, a mianowicie transcendencja. Warto zapoznać się z jego znaczeniem. Określenie wywodzące się z kultury chrześcijańskiej później zostało spopularyzowane w innym znaczeniu przez Immanuela Kanta w jego filozofii. Transcendencja stała się również słowem kluczem do zrozumienia tradycji i rytuałów szamańskich ludów euroazjatyckich. Myślę, że teraz rozumiecie, co szamani robili w Watykanie, ale jaki jest tego cel? Nowy pakt ma uzdrowić świat i przygotować dzieci na nowe wizje kulturowe i religijne. Nasze dzieci będą uczone nowych pogańskich obrzędów. Wszystkie te kultury i wyznania zostaną zlepione razem i przedstawione jako nowy pakt edukacyjny dla nowego pokolenia wychowanego na bajkach pełnych magii z Hollywood. Można powiedzieć, że szczęście w nieszczęściu, ponieważ z uwagi na panującą panikę Franciszek przesunął podpisanie paktu z maja na październik. W obecnej sytuacji zaproszenie kogokolwiek do Rzymu nie jest możliwe. Znacie historię Daniela i jego trzech towarzyszy. Zostali uprowadzeni z Jerozolimy przez króla babilońskiego, gdy ten najechał Izraelitów, zdobył miasto oraz podpalił świątynię. Król ten w dolinie Dura postawił złoty posąg i każdy na dźwięk muzyki miał oddać pokłon. Kto by tego nie zrobił, zostanie zabity. Daniel i jego towarzysze trwali przy Stwórcy, nie byli zainteresowani kulturą Babilonu. Jednak ten dekret zmuszał ich do złamania jednego z przykazań, które mówi: nie będziesz czynił sobie żadnego rzeźbionego posągu, ani żadnej podobizny czegokolwiek, co jest w górze, na niebie, co jest nisko na ziemi, ani co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani nie będziesz im służył. W tej sytuacji zostają przetestowani co do wierności. Komu oddają cześć, czy Stwórcy, czy bogom Babilonu? Oczywiście nie poddali się, mimo iż wiedzieli, że karą za złamanie dekretu króla jest śmierć. Franciszek dąży do zawarcia paktu z królami świata, jak zapowiada to Biblia. A 10 rogów, które widziałeś, to 10 królów, którzy jeszcze nie objęli królestwa, ale wezmą władzę jako królowie na jedną godzinę wraz z bestią. Jest to proroctwo, więc mowa tu o proroczej godzinie. Będzie to krótki okres, ale bardzo intensywny. Tu nie chodzi o kilku wierzących, ale cała ziemia zostanie zmuszona, by oddać cześć bestii. Tu się okaże wytrwałość świętych, Ile jest w tobie siły, ile odwagi. Daniel nie poddał się, jego towarzysze także. Czy zginęli z tego powodu? Nie. Tu chodzi o decyzję, komu oddajesz cześć. Co powiedział Lucyfer? Wstąpię na wysokości obłoków, będę równy Najwyższemu. Od samego początku zapragnął, aby ludzie czcili go jak Boga. Wierzę, że wierni, prawdziwi wierzący nie poddadzą się i do końca będą wierni Stwórcy. Spójrzcie na to, co mówi Kościół. Niedziela to znak naszego autorytetu. Kościół katolicki jest ponad Biblią, a zmiana soboty na niedzielę jest tego dowodem. Co mówi Bóg? Przestrzegajcie pilnie moich szabatów, gdyż jest to znak między mną a wami. Komu oddajesz cześć? Czyją nosicie pieczęć? Co jest ważniejsze? Boże Słowo czy tradycja Kościoła? Do czego jeszcze dąży Franciszek? Naturalnie w trosce o środowisko zamierza skłonić rządy całego świata, aby niedziela była całkowicie wolna od pracy i handlu. W tym jednym dniu środowisko odpocznie od toksyn, jakie produkuje przemysł. Pamiętacie ten fragment z Biblii, który mówi: i nikt nie może kupić ani sprzedać, kto nie ma znamienia. Stwórca mówi: pamiętaj o dniu szabatu. Głównie chodzi o to, aby go nie bezcześcić. Tego dnia nie będziesz załatwiał swoich spraw. Nie będziesz robił interesów, nie będziesz kupował ani sprzedawał. Natomiast Kościół mówi nie, ty masz uczcić nasz dzień, czyli niedzielę. Nie będziesz kupował ani sprzedawał, bo to jest mój dzień, który ja ustanowiłem mocą swojego autorytetu, będąc ponad Biblią. Zatem nadejdzie dzień, w którym staniesz przed wyborem, jaką podejmiesz decyzję, komu oddasz cześć, wobec kogo okażesz swoje posłuszeństwo. Daniel nie miał żadnych obaw ani wątpliwości, ponieważ ufał i wierzył całym swym sercem i całym swym umysłem. I ja wierzę, że nikomu, kto ufa i wierzy, nie spadnie włos z głowy. Stwórca nie pozwoli skrzywdzić oblubienicy. Bądź wierny i nie bój się tego, co ma nadejść. Jest ktoś mocniejszy. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.